Serwis sponsorują autoryzowana stacja naprawy pojazdów Autotest w Lubaczowie. Naprawimy, zatankujemy, umyjemy wszystko szybko, tanio i profesjonalnie. Domix Auto Perfect, właściciel najlepszej myjni samochodowej w powiecie. Hotel Restauracja Udina w Lubaczowie, organizator bankietów, przyjęć weselnych oraz imprez okolicznościowych. W ofercie także pokoje jedno-, dwu- i trzyosobowe z łazienkami, telewizorami i internetem.
18 czerwca, Mariola Jabłońska, witamy i zapraszamy na serwis w obiektywie. W miniony czwartek, 12 czerwca, Centrum Edukacji Ekologicznej w Cieszanowie zorganizowało warsztaty, w których wzięły udział przedszkolaki z Dachnowa. Najmłodsi dowiedzieli się, jak odróżnić gady od ssaków, drzewa od krzewów, a także odkrywali tajemniczy świat przyrody. 12 czerwca, w czwartkowy piękny poranek, przedszkolaki z Dachnowa wybrały się na wycieczkę do Cieszanowa, aby tam poznać otaczającą ich przyrodę. Warsztaty dydaktyczno-ekologiczne zakładają przede wszystkim poznanie otaczającego nas środowiska przyrodniczego poprzez kontakt z nim w terenie. Dzieci przybyły wraz z przedszkolankami oraz mamusiami do Centrum Edukacji Ekologicznej w Cieszanowie. Tam czekały na nie miniaturki zwierzaczków, jak i również mały poczęstunek. Podczas warsztatów przeprowadzonych przez panią Marię Zubrzycką, nauczycielkę biologii z gimnazjum, dzieci dowiedziały się wiele interesujących rzeczy dotyczących przyrody, a między innymi zapoznały się z wyglądem drzew liściastych, jak i iglastych, odkrywały sekrety leśnych zwierzaków, uczyły się nazw gadów, płazów, ssaków oraz ryb. Poznawały również istotne różnice między drzewami i krzewami.
Drzewo. Już wiecie, czym się różni drzewo od krzewu? Krzew ma dużo małych gałązek.
Najmłodszych czekały kolorowanki, rebusy oraz wycieczka krajoznawcza, która sprawiła, że poprzez zabawę miały możliwość poznania świata przyrody.
A potem umyjemy na dobrze. Pięknie łapki. A tu jeszcze inne też różyczki. Schowały się za lawendą. Patrzyłeś, jakie zwierzątko? Żużulówka. Jakie zwierzątko wypatrzyłeś? Drogi.
12 czerwca 60. rocznicę święceń kapłańskich obchodził ksiądz infułat Jan Jagodziński, który swój diamentowy jubileusz przeżywał razem z księdzem prałatem Janem Krzyśko i księdzem prałatem Michałem Sudołem. W konkatedrze lubaczowskiej została odprawiona uroczysta msza święta pod przewodnictwem księdza kardynała Mariana Jaworskiego. Za posługę kapłańską podziękował również biskup diecezjalny Marian Rojek, zwracając w wygłoszonej homilii uwagę, jak znacznie jubileusz ten przybliża do tajemnicy, jaką jest kapłaństwo.
Jak wpatrzymy się w życie każdego z tych naszych jubilatów, to możemy dostrzec to wszystko, co oni zrobili. Oczywiście nie sposób teraz tego wszystkiego wymieniać.
Podziękowania złożyli także m.in. starosta lubaczowski Józef Michalik oraz burmistrz miasta Lubaczowa Maria Magoń. W ubiegły piątek w budynku Zespołu Szkół w Oleszycach odbyła się 39. sesja Rady Powiatu, podczas której miało miejsce posiedzenie Rady Powiatu Lubaczowskiego i Jaworskiego, Rady Rejonowej z Ukrainy. Podczas sesji zatwierdzono m.in. sprawozdania finansowe z 2013 roku Muzeum Kresów w Lubaczowie, Powiatowego Centrum Kultury w Lubaczowie, Powiatowej Biblioteki Publicznej w Lubaczowie, Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Lubaczowie. Sprawozdanie z wykonania budżetu powiatu za rok 2013. Podczas wspólnego posiedzenia Rady Powiatu Lubaczowskiego i Jaworowskiej Rady Rejonowej z Ukrainy omówiono wyniki dotychczasowej współpracy. 15 czerwca był dniem tańca, pieśni oraz magii. Gminny Ośrodek Kultury w Narolu zaprosił na kupalnockę na ludową nutę, podczas której można było podziwiać m.in. ludowe stroje, pokaz ogni, a także obrzędy związane z obchodami sobótkowymi. Kupalnocka, czyli Noc Kupały, to słowiańskie święto związane z letnim przesileniem słońca, obchodzone w czasie najkrótszej nocy w roku. W Narolu rozpoczęto je konkursem wianków pod ratuszem miejskim, przy akompaniamencie ludowych przyśpiewek wykonywanych również przez dzieci. Zwycięski splot należał do koła gospodyń wiejskich z Jędrzejówki, drugie miejsce wywalczyła Wola Wielka, trzecie przypadło kołu gospodyń z Narola, a na czwartym uplasował się wianek koła gospodyń wiejskich z miejscowości Kadłubiska. Jury przyznało także dwa wyróżnienia. Podczas święta można było podziwiać regionalne stroje nawiązujące do ludowego charakteru przedsięwzięcia. Po zapaleniu pochodni uczestnicy Kupalnocy udali się ulicami Narola do Stawisk w Jędrzejówce, gdzie odbyła się ekranizacja sztuki ludowej. Tańcząc i śpiewając, dziewczęta wrzucały na wodę ubite wianki po to, aby przyszli wybrankowie serc mogli wyłowić je z wody, na której pojawiła się również tratwa z oblubienicą uratowaną przed samotnym dryfowaniem. W inscenizacji zaprezentowano, jak dwa zwaśnione rody pogodził poprzez miłość młodych ludzi pański obrzęd sobótkowy. Część artystyczną uwiarygodniły salwy armatnie, płonące pochodnie oraz ludowa muzyka. Nie zabrakło także pokazów ogni oraz płonących ognisk, a także wspólnego biesiadowania w tak magiczną, pełną czarów noc.
16 czerwca Miejski Dom Kultury imieniem Aleksandra Sas-Bandrowskiego w Lubaczowie przy wsparciu Powiatowego Centrum Kultury w Lubaczowie, Powiatowego Banku Spółdzielczego w Lubaczowie oraz Urzędu Miasta w Lubaczowie zaprosił na 10. Grand Prix Recytator Roku 2014. W programie oprócz konkursu można było obejrzeć inscenizację pod tytułem Sójka w wykonaniu dziecięcego teatru Lentylki w reżyserii Krystyny Czury oraz dzieci z zajęć animacyjnych z układem Popisy z hula hop.
Rozstaje! Biedna sójka!
W zmaganiach recytatorskich wzięło udział 21 uczestników, którzy przedstawili fragmenty książek, np. Królowa Śniegu Hansa Christiana Andersena, Ania z Zielonego Wzgórza, Lucy Montgomery oraz wiersze m.in. Arbuz Jana Brzechwy czy Nasza babcia Marii Terlikowskiej.
Cygani, tam zaczepi. Już byś przestał gadać lepiej. Zamknij buzię.
Tych, których czytaliście w książce. Potem dodała, że to bardzo ważne w dzisiejszych czasach, kiedy dzieci oglądają tyle kreskówek i grają w gry komputerowe i rzeczywistość miesza im się z fikcją.
10. Grand Prix Recytator Roku 2014 komisja w składzie Zofia Kolasa, główny inspektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Jarosławiu, Magdalena Dziamara, Powiatowe Centrum Kultury w Lubaczowie oraz Wiesława Olchowy, nauczyciel bibliotekarz z Biblioteki Pedagogicznej w Lubaczowie postanowiło przyznać Grand Prix Gabrieli Ługowskiej, pierwsze miejsce Izabeli Krubnik, Angelice Kolasa, drugie miejsce Michałowi Wojciechowskiemu i Oldze Niemiec, trzecie miejsce Karolinie Kasprzyk, Konstancji Hulak oraz 14 wyróżnień dla pozostałych uczestników konkursu.
Dajecie nam tyle pozytywnych odczuć i tyle satysfakcji, że jesteście tacy, jacy jesteście, że jesteście dobrzy, że jesteście różni i że jesteście dla nas bardzo często ciekawym odkryciem.
W dniach 16 i 17 czerwca odbył się trzeci rajd pątniczy imieniem świętego brata Alberta z przeglądem pieśni pątniczej. W tym roku parafia rzymskokatolicka świętego Józefa Robotnika w Werchracie, Powiatowe Centrum Kultury w Lubaczowie oraz Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci i Młodzieży Vademecum imieniem świętego brata Alberta w Werchracie organizuje trzeci rajd pątniczy imieniem świętego brata Alberta, połączony z przeglądem pieśni pątniczej. Współorganizatorami są Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Diecezji Zamojsko-Lubaczowskiej, Starostwo Powiatowe w Lubaczowie, Urząd Gminy Horyniec-Zdrój oraz Szkoła Podstawowa w Werchracie. Uroczystej mszy świętej o godzinie 11 przewodniczył dyrektor Wydziału Duszpasterstwa Ogólnopolskiego ksiądz dyrektor Sylwester Zwolak. Po mszy wyruszyła pielgrzymka na wzgórze do miejsca byłej pustyni brata Alberta.
Miejski Dom Kultury w Lubaczowie zaprasza w dniach od 19 do 21 czerwca na 16. Ogólnopolski Festiwal Słowa. Festiwal przeprowadzony będzie w formie trzech turniejów recytatorskich. 24. Ogólnopolski Turniej Recytatorski Literatury Tworzonej, 20. Ogólnopolski Turniej Twórczości Jednego Poety oraz 13. Ogólnopolski Turniej Recytatorski Literatura dla Dzieci. 24 czerwca odbędzie się gala Talent Powiatu Lubaczowskiego. Nagrody zostaną przyznane w kategoriach naukowiec, społecznik, artysta, sportowiec, młody talent. W tym roku można było składać wniosek o wyprawkę na studia, jednorazowe wsparcie finansowe w wysokości 1000 zł dla trzech uczniów, którzy we wszystkich edycjach programu Talent Powiatu Lubaczowskiego zebrali najwyższą liczbę punktów. Przypominamy, że trwa sprzedaż biletów na Oleszyce Rap Festival 2014, największy hip-hopowy festiwal w południowo-wschodniej Polsce, który odbędzie się 28 czerwca na Stadionie Miejskim w Oleszycach. W programie także druga edycja turnieju koszykówki Streetball Cup. Bilety w cenie 40 zł w przedsprzedaży i 45 zł w dniu koncertu do nabycia w Miejskim Domu Kultury w Lubaczowie oraz w punktach ticketpro.pl w całej Polsce. 22 czerwca w Starym Dzikowie odbędzie się pierwszy etap rajdu rowerowego. Serdecznie zapraszamy. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.
Sponsorem serwisu jest Powiatowy Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący najtańsze kredyty na samochody używane i nowe.